Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Bardzo ważny dzień, a mianowicie już tutaj od dłuższego czasu funkcjonujemy w budynku administracyjnym. Jak Państwo doskonale pamiętacie, jeszcze kilka lat temu w tym terenie były tak zwane piachy, teren, który był otoczony ulicą Komunalną, Nowomyśliwską, Niepodległości i Gryfa Pomorskiego został zurbanizowany. Wszystkie budynki, które tutaj się znajdują, są na palach. Również nasz budynek administracyjny, w którym już na chwilę obecną znajduje się Urząd Miejski, OPS, MTBS. Czekamy z niecierpliwością na bibliotekę, na czytelnię, na działania też komercyjne na dole tej przestrzeni, czyli bank, czyli Zakład Ubezpieczeń Społecznych, pewnego rodzaju placówki także zamiejscowe, jeśli chodzi o Starostwo Powiatowe w Kamieniu Pomorskim, tak aby w jednym miejscu można było wszystkie sprawy kompleksowo załatwić. Nie ukrywam, że też temu służy ten parking tutaj, który jest bezpłatny przez pierwsze 2 godziny korzystania. Budynek jest w pełni przystosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych, tak jakby każdy bez żadnych barier mógł przyjść, załatwić swoją sprawę i to nam przyświecało. Chciałbym powiedzieć, że jesteśmy na takim ostatnim etapie kończenia tego bardzo dużego projektu i tą perełką będzie park i przestrzeń placowa, a właściwie połączenie tych dwóch funkcji, czyli placu, ale z bardzo dużą ilością zieleni od strony Gryfa Pomorskiego i to uwieńczy te całe przedsięwzięcie. To planujemy wykonać w roku przyszłym. Zapraszam Państwa na taką podróż wirtualną do wnętrza tego budynku. Zobaczymy między innymi salę ślubną. Zapraszam serdecznie.